Lot nad kwitnącymi makami. Witajcie w magicznym świecie, gdzie natura maluje najpiękniejsze obrazy. To pole kwitnących maków jest jak żywy obraz, który zapiera dech w piersiach. Każdy mak jest wyjątkowy. Każdy płatek opowiada swoją własną historię, a w ich delikatności kryje się siła, która przetrwała wieki. Patrząc z góry, możemy dostrzec piękno, które natura bez wysiłku tworzy oazę spokoju, gdzie czas zdaje się zatrzymywać. Lot nad tym polem to podróż do świata marzeń, gdzie każdy oddech jest głębszy, a każdy widok bardziej zachwycający. To przypomnienie, że piękno jest wszędzie wokół nas, wystarczy tylko zatrzymać się i spojrzeć. Mak to symbol piękna i delikatności. To roślina, która od wieków fascynuje ludzi swym niezwykłym pięknem i delikatnością. Jego kwiaty, najczęściej w intensywnym odcieniu czerwieni, są nie tylko ozdobą pól i łąk, ale także symbolem wielu kultur i tradycji. Kwiat maku jest wyjątkowy w swojej prostocie. Składa się z czterech delikatnych płatków, które tworzą miseczkowaty kształt. Płatki te mogą mieć różne kolory, choć najbardziej znane są te czerwone. W środku kwiatu znajdują się liczne pręciki otaczające słupek, co nadaje mu charakterystyczny wygląd. Mak od wieków był symbolem snu, śmierci i pamięci. W starożytnej Grecji i Rzymie maki były poświęcone bogom snu i śmierci, Hypnosowi i Thanatosowi. Współcześnie czerwony mak stał się symbolem pamięci o poległych żołnierzach, szczególnie w kontekście pierwszej wojny światowej. Mak nie jest tylko piękną rośliną ozdobną. Jego nasiona są wykorzystywane w kuchni, szczególnie w piekarnictwie, do wypieku chleba i ciast. Olej z nasion maku jest ceniony w kosmetyce ze względu na właściwości nawilżające i odżywcze. Mak jest rośliną łatwą w uprawie.
Preferuje stanowiska słoneczne i dobrze przepuszczalne gleby. Jest rośliną jednoroczną, co oznacza, że kwitnie i wydaje nasiona w ciągu jednego sezonu. Po przekwitnięciu maki tworzą charakterystyczne torebki nasienne, które można zebrać i wysiać w kolejnym roku. W starożytnym Egipcie maki były używane do produkcji opium, które miało właściwości uspokajające i przeciwbólowe. W kulturze ludowej maki były symbolem płodności i obfitości, często używane w obrzędach i rytuałach związanych z rolnictwem. Maki polecam.